Kamil, chciałem, żebyś powiedział nam, czy ten jeden punkt w dzisiejszym spotkaniu trzeba traktować jako właśnie, jako to jedno oczko, czy może jednak coś więcej?
Z przebiegu meczu bym traktował jako sukces, może nie do końca sukces, ale tak w 80%. Zespół Wigier jest jednym z lepszych zespołów w tej lidze. Bardzo dobry skład, bardzo dobrze grają, bardzo dobrze ustawieni i uważam, że gdzieś ten remis przy odrobinie szczęścia mogliśmy gdzieś 1-0 to wywalczyć, ale uważam, że mały sukces ten remis.
Na pewno szanujemy bardzo ten punkt, bo to było bardzo trudne spotkanie, rozgrywane w takich jeszcze warunkach, no jak to po zimie, czyli na dosyć grząskim boisku. Wiedzieliśmy, że Olimpia bardzo szczelnie gra i jest dobrze zorganizowana w obronie, że używa prostych środków. Na pewno tutaj też słowa uznania dla trenera Trzeciaka, bo ciężko Olimpii strzelić bramkę. I musieliśmy się na to też przygotować. Myślę, że z przebiegu meczu ten remis jest takim uczciwym wynikiem dla obu drużyn. Jeśli chodzi o nas, to no zmieniliśmy, daliśmy delikatne korekty w stosunku do ostatniego spotkania, które było bardziej nerwowe i szarpane. Dzisiaj mieliśmy większą kontrolę nad tym spotkaniem. Mieliśmy swoje sytuacje, ale przeciwnik też tam kilka razy się zakotłowało w polu karnym, także w jedną i w drugą stronę. Generalnie cieszymy się, że za chwilę już zaczynamy mecze na swoim boisku. I myślę, że jeszcze taką informacją na plus dla nas jest to, że gdyby ktoś nam powiedział przed startem rundy, że po dwóch kolejkach będziemy mieli 2 punkty straty do miejsca premiowanego awansem, to pewnie byśmy taki wynik wzięli w ciemno. My dalej robimy swoje, 2 mecze, 4 punkty. Mamy taki cel, żeby punktować średnio 2 punkty na mecz i myślę, że to jest taki dobry wynik, jeśli chodzi o start. Wiemy też, jak ciężka była zima, szczególnie w Suwałkach i ile nas te przygotowania kosztowały elastyczności, nie wiem, brak korzystania z boisk często, bo musieliśmy trenować albo w hali, albo gdzieś jeździć, także na pewno w tej sytuacji tym bardziej doceniam to, jak wyglądamy fizycznie, doceniam to, jak drużyna się prezentuje jako całość na boisku i teraz spokojnie do przodu, za chwilę wracamy na naturalne boiska i to wszystko, myślę, wróci do normy i też te mecze będą trochę inne, bardziej piłkarskie.
Rzeczywiście dzisiejszy mecz, który optował w dużo walki, dużo, dużo zaangażowania zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Mecz zakończony remisem. Z pełnym szacunkiem i pokorą bierzemy ten remis. Aczkolwiek wiadomo, zawsze trzeba podejść do tego, że gramy u siebie. Musimy u siebie te punkty zbierać i co jest dla nas bardzo ważne i istotne, jeżeli chodzi o rozrachunek później końcowy. Natomiast weźmy sobie też pod uwagę, że graliśmy Z Wigrami, które naprawdę są jedną z lepszych drużyn w tej drugiej lidze, potrafią grać w piłkę, potrafią to robić i to naprawdę na dobrym, w niezłym stylu. Dlatego szanujemy ten remis pełną pokorą. Ja myślę, że mecz ogólnie na remis i tutaj nie ma nic do dodania.